Moi kochani, nie wiem, jak wychodzicie do pracy, ale ja dzisiaj jestem w piżamie. Jadę właśnie dograć ujęcia do mojego klipu Miłość roztopi śnieg, a później widzimy się na koncercie w Lublinie. Kolejna sprawa, jutro widzimy się w EMPIKU o godzinie siedemnastej przy ulicy Marszałkowskiej. Zostało jeszcze kilka biletów, będzie to bardzo kameralny event na tylko sto osób, także naprawdę warto przyjść. Będziemy mogli porozmawiać, zrobić zdjęcia i podpiszę Wam oczywiście mój album Happy End. Oprócz tego możecie też słuchać albumu na Spotify. Są tutaj piosenki nieopublikowane, na przykład jak Happy End, Tańcz oraz Mam Talent. I jeszcze kolejna sprawa. <laughs> Kubki, słuchajcie, są online. Jest to świetny prezent na Mikołajki oraz na Gwiazdkę. Dzisiaj właśnie będę robić z nimi sesję, bo idealnie pasują mi pod tą piżamkę. Tak samo bidony są również w kolorze czarnym. No dzisiaj wzięłam wszystko na różowo, bo dzisiaj cały dzień będę na księżniczkowo, więc jak ktoś chce się zmaczować również na koncercie, to dzisiaj